Dzień dobry, witajcie w poniedziałek. Zapraszam Was na vlog z całego tygodnia. Dzisiaj pokażę Wam, jak wracam trochę do moich nawyków, do zdrowego odżywiania. Trochę uspokoił mi się czas teraz, nie mam już żadnych szkoleń na razie, więc będzie mi po prostu łatwiej trzymać się tego. Nie ukrywam, że gdzieś tam potrzebuję tego powrotu, bo pojawiło się dużo odstępstw, które spowodowały, że ja się źle czuję. Więc dzisiaj, no i ogólnie przez cały tydzień będziemy starać się jeść zdrowo, zadbać o picie, o nawodnienie, pić wodę przede wszystkim, o aktywność fizyczną. Chciałabym tutaj codziennie coś porobić, żeby nawet te dni odpoczynku były aktywne. Tym bardziej, że będzie pomagał mi w tym mój mąż, który też dołącza się do tego zdrowego stylu życia, tylko że on chce trochę wejść na masę, ja chcę zredukować, więc on nadal ma lepiej <laughs> niż ja. Wydaje mi się, że fajnie ten tydzień będzie zaplanowany, pokażę Wam co nieco i też zobaczycie no, luźniejszy tydzień, bo to nasz tydzień taki urlopowy, więc yy, niby odpoczynek, ale w zdrowym, fajnym stylu. Zadbamy sobie też o kroczki przede wszystkim. Jak widzieliście, byliśmy na zakupach, zjedliśmy śniadanko, no i lecę na siłownię. Chcę zacząć dobrze poniedziałek. Dzisiaj mamy chyba trening pośladków i trochę brzucha na zakończenie, więc też będzie miło, fajnie i przyjemnie. Jestem po szkoleniu teraz w Warszawie byłam przez trzy dni i zdecydowanie potrzebuję wrócić do tej rutyny, odreagować i odpocząć trochę i wydaje mi się, że ta siłownia dobrze mi zrobi, więc nie ma co zwlekać. Jestem spakowana i jadę.
Jem sobie właśnie banana z twarożkiem i nie brzmi to jakby super, ale jest naprawdę dobre. Taka moja dzisiejsza próba. Wyszło, więc się cieszę. Przygotowaliśmy meal prep, zrobiliśmy sernik na zimno, aż sześć porcji. No w blaszce zmieszczą się tylko cztery. Dodam Wam przepis na Instagram, bo dzisiaj testowałam. Ale w sumie dopiero zjemy ten sernik jutro, więc sprawdzę jutro, czy wyszedł, czy jest ok. Zrobiliśmy krem z marchwi na mleczku kokosowym. Fajnie smakuje. Jutro musimy doprawić go jeszcze, żeby zjeść i przygotowałam sobie kulki mocy. Do tego sobie wezmę skyr, ale jutro właśnie jadę na dłuższy wyjazd i chcę mieć po prostu coś szybkiego do przekąszenia w samochodzie, bo inaczej trudno mi będzie zjeść. Po prostu zjem rano, może uda się sernik. No i potem już na drogę wezmę sobie właśnie kulki i, i jogurt. Pokażę Wam to jutro, więc nie wiem, czemu w ogóle to opisuję. Skończyłam natomiast na dzisiaj wszystko, co sobie tak naprawdę zaplanowałam na ten poniedziałek, czyli zrobiliśmy zakupy, ogarnęłam siłownię, ogarnęliśmy meal prep, więc naprawdę dzisiaj było fajnie. Jest siedemnasta trzydzieści, więc tak naprawdę teraz już mam taki czas dla siebie. Na odpoczynek wieczorem może wpadnie jeszcze spacer, żeby trochę się poruszać i nabić kroczki, bo na ten moment mam pięć tysięcy sześćset kroków, a do dziesięciu pasuje dobić, więc jem, obejrzę sobie coś i, i ogarnę co nieco jeszcze. Nie wiem, jak się wyrobiłam, że się nie wyrobiłam, ale daję znać, że jestem po śniadaniu, po kawie i jadę na warsztaty, natomiast wszędzie są korki, więc jadę jakimiś wsiami, totalnymi wsiami. Ale żyjemy, to jest najważniejsze, że jeszcze, jeszcze żyjemy, jedziemy ósma trzydzieści osiem na zegarze i lecimy dalej. Jutro będzie luźniej, pośpimy dłużej, chociaż i tak wstaliśmy e, pół, no, późno, za późno, bo wstaliśmy o siódmej i się prawie nie wyrobiłam. Więc po co ten chaos? Po co ten poranny chaos? W środę to będzie slow poranek. Taki, taki mam cel. Zgadza się. Musimy o to zadbać, bo Wam to obiecałam, więc jutro slow poranek.
Aż musiałam sobie zapisać, o czym Wam powiedzieć, bo w sumie dużo tego wyszło. E, oczywiście warsztaty się udały, wróciłam, jadłam te kulki mocy w trakcie podróży. Kiedy myślałam, że sernik jest top, to wiem po porannym próbowaniu, że coś muszę pokombinować jeszcze z konsystencją, żeby nie był taki mocno zbity, więc pewnie dam mniej twarogu, więcej skyru. Dopiero wtedy dodam Wam ten przepis na, na sernik. Natomiast na kulki mocy jutro nagram je i prawdopodobnie przepis wpadnie szybciej, bo były naprawdę pyszne i aż sama jedząc je byłam zdziwiona, <laughs> jak wyszły dobre. Więc naprawdę tutaj y, mamy, mamy sukces. Sukcesem natomiast nie było to, co się wydarzyło wczoraj z jedną z porcji sernika, y, ponieważ galaretka postanowiła opuścić swoje miejsce. Wlaliśmy już taką tężejącą, więc myślałam, że mimo tego, że foremka, no wiecie, te formy są jakie są, natomiast daliśmy papier też, żeby nic się nie wylało. Natomiast galaretka opuściła swoje miejsce pobytu i opuściła je w sposób bardzo dobry. <laughs> Na pewno mm, można by było pomyśleć, że lodówka była miejscem zbrodni, ponieważ ta czerwona galaretka poziomkowa no pięknie pachniała, ale wylała się e, poprzez całą lodówkę, potem tam wyszła z tej lodówki i rozprzestrzeniła się po całej podłodze. No i oczywiście musieliśmy też tą lodówkę e, odsunąć. Więc przed kolacją mieliśmy niemałe przeżycia związane z tym wyciekiem. Ja tylko stałam, tak naprawdę miałam ochotę się tam popłakać i masakra, ta galaretka stężała, więc ona nawet nie była w płynnej formie, tylko <laughs> już była tężejącą galaretką, którą trzeba było zeskrobać. Dzisiaj naprawiliśmy ten sernik. Właśnie muszę zaraz zobaczyć, czy on, nie wiem, nie ucieknie gdzieś. W przyszłym tygodniu go też zrobię właśnie, żeby go dopracować i znajdę jakąś foremkę okrągłą, która jest po prostu zamknięta i będę spokojniejsza. Po prostu. <laughs> Więc to tyle, jeżeli chodzi o nasze przygody, a był to poniedziałek, dzisiaj jest wtorek, więc dużo się dzieje. Um, cudownie. <laughs> Idę dojeść drugą część zupy marchewkowej. Wyszła przecudownie. Dodaliśmy tam ryż, więc wyszła trochę taka no, bardziej masywniejsza, bo można było do tego jeszcze tam chleb dać, ale ja akurat wymieniłam sobie na ryż i fajnie połączenie, taki ryż, kurczak był w środku, no i właśnie ta e, zupa krem. Mm, mega sobie pojadłam i zostawiłam właśnie, żeby sobie dojeść. Nadal nie jestem głodna, ale zaraz jedziemy na rowery i obstawiam, znając moje szczęście, że na tych rowerach zgłodnieję, więc zanim pojedziemy, to sobie jeszcze dojem to, czego nie zjadłam. A jest już osiemnasta, więc jeszcze kolacja mnie czeka pewnie koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Nie wiem, kiedy to mija. Mam wrażenie, że Lipiec to mi tak minął, sierpień to w ogóle minie bardzo, bardzo szybko. Na razie jednak żyję tym, że właśnie cieszymy się, <laughs> cieszymy się tym przygotowywaniem posiłków, yy, i że właśnie też chcemy tutaj tą naszą wspólną aktywność, yy, gdzieś tam włączać. Wczoraj był to spacer, dzisiaj to będą rowery i w sumie nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że moje kolano przeżyje, bo jeżeli nie wiecie, miałam problem z rzepką, teraz jest już ok, chociaż po warsztatach, ym, właśnie z baru czułam trochę to kolano, ze względu pewnie na to, że nie przypilnowałam go przy niektórych ćwiczeniach i, e, zbytnio sobie je nadwyrężyłam. Natomiast po ćwiczeniach od fizjo już drugi dzień próbuję tutaj z nim podziałać i jest w porządku i mam nadzieję, że po rowerach również będzie w porządku. Wieczorem sobie jeszcze poćwiczę to kolano i powinno być ok. Jest trochę po ósmej i stwierdziliśmy, że zaraz po wstaniu wyspaliśmy się, więc aleluja, to dobry dzień, że zaraz po wstaniu pójdziemy sobie na spacer, zrobimy sobie kawkę i tak będzie fajnie i miło. Moi drodzy, jadę na pilates, więc to bardzo, bardzo fajne popołudnie na dwie godzinki. Jedne to są takie zajęcia normalne pilatesu, a drugie to mm, taki stretching na pilatesie, więc mam nadzieję, że poczuję się cudownie. Ale to się okaże. Na razie zasuwam. Oczywiście wszędzie są korki, jak żeby inaczej. Dzień dobry, witam Was już w czwartek. Naprawdę bardzo szybko mija ten tydzień. Mam tutaj kolagen, mam z samego rana jak zwykle pierzgę, no i zrobiłam sobie Kawkę, więc jestem przygotowana na wszystko. Mam trzy po prostu kubki przed sobą. Ten dzień zapowiada się fajnie. Po dwóch dniach przerwy i innych treningów wracam dzisiaj na siłownię. Jutro też mam trening, ale dzisiaj full body workout, więc będzie też coś na górę. Ja akurat ostatnio polubiłam się z ćwiczeniami na górę, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Dzisiaj idę też na rozmowę o pracę, co jest dla mnie naprawdę miłą informacją, stresującą, ale miłą, ponieważ jak wiecie, jeżeli oglądacie mnie, skończyłam kurs trenera fitness, nagrałam dwa vlogi z tego kursu i jestem tak naprawdę trenerką fitness. Oprócz tego mam zrobiony kurs trenera pilatesu na reformerze i właśnie na ostatnio zrobiłam kurs bar. Z kursu bar będzie też osobny vlog. Mam tego trochę i chciałam w tym kierunku pójść, ponieważ ja uczę w szkole, ale wieczory mam wolne, więc zawsze jest jakaś forma, żeby sobie dorobić, czy też weekendy, więc no prawdopodobnie mogę być tutaj trenerką fitness. Zobaczymy, co i jak dzisiaj się okaże. Trzymajcie kciuki, pewnie dam Wam znać i tak, i tak, więc um, no cieszę się, jaram się, stresuję się, ale będzie dobrze. Na razie nawodnienie wszelakie, które tutaj mam. Koło dziewiątej, dziesiątej zjem sobie śniadanko. Pojedziemy na siłownię. No i jakoś to pójdzie. Ja już po treningu, to był dobry wycisk. Teraz to muszę się przygotować na to, że będę stać ponownie w korkach. Więc może za dwadzieścia minut dojadę do domu i zjem jakiś posiłek potreningowy.
Siła.
Felt pretty overwhelming, hardest part, and honestly.
Zrobiłam właśnie listę zakupów. Pojedziemy może jutro, czyli w sobotę. Zrobimy sobie też meal prep w sobotę na cały tydzień. Przygotowałam zatem też przy okazji, można powiedzieć, plan na publikację treści na Instagram czy na TikToka. I jestem zadowolona z tego.
Mięciutko, fajny chlebek, fajna.
My już po śniadaniu i lecę zaraz na siłownię.
Nie wiem, o co chodzi, ale mam totalny dzisiaj kryzys sylwetkowy. I niby szło dobrze, ale jakoś niezadowolona wychodzę z tej siłowni. Przynajmniej tyle wielkiego, dobrego z dzisiaj.
Cebula.
Startujemy z meal prepem, mamy trochę do przygotowania, więc z ciekawości też sprawdzę w sumie, ile nam to zejdzie, więc będziemy kontrolować czas. No i pokażę Wam efekt końcowy. Byliśmy właśnie na ogromnych zakupach. Tak się one tutaj prezentują. Wpadnie z tego rolka, więc takie zdrowe zakupy możecie tutaj zobaczyć i też zachęcam, żebyście wpadli na mój Instagram. No, bez zbędnego gadania, do roboty.
Szybko, bezpiecznie, niska prowizja, rachunki.
Osiemnasta. Ale zrobiliśmy mnóstwo jedzenia. Zapomniałam Wam jeszcze dać znać, jak w ogóle było na tej dzisiejszej rozmowie. I wychodzi na to, że mam zaklepane dwa miejsca. Wiadomo, z zajęciami ruszymy dopiero pewnie wrzesień, październik, ze względu na to, że teraz to jest taki martwy właściwie sezon. No bo jednak to są wakacje, wrzesień, no to jeszcze trochę zawirowań z rozpoczęciem nowego roku szkolnego i no wtedy coś tam się może podzieje. Dostałam też dzisiaj bardzo fajną wiadomość, która być może otworzy mi drogę na reformery.
A ja kocham reformery, kocham pilates na reformerach, więc zobaczymy. Poszło to lawinowo i zaczynam się zastanawiać, gdzie z tych moich dwóch, trzech godzin, które sobie planowałam dodatkowo, to poszło w taką stronę. Nie wiem, jestem zadowolona i cieszę się, że będę mogła prowadzić zajęcia bar, no bo to jest taki fajny pewniak, który gdzieś mi tutaj wpadł i mega się z tego cieszę, no bo jednak bar to bar. Więc jutro mam w planach sobie przećwiczyć taki mój ułożony właśnie trening, zobaczyć, czy wszystko gra i czy zmieszczę się w czasie <laughs> przede wszystkim, bo to bardzo istotne.
Naturze przyjmowaną. Nie wiedziałem, że
I jako że ten film jest też takim vlogiem trochę redukcyjnym, ponieważ teraz jestem na redukcji, no to też chcę Wam dać znać, jest niedziela. Mam się w poniedziałek, więc nie jest to pełny tydzień, bo teraz przenieśliśmy się z mężem właśnie na niedzielne ważenie, żeby razem to ogarnąć. No to schudłam zero przecinek osiem, więc prawie kilo wpadło przez ten tydzień, mimo to, że wydawało mi się, że będzie gorzej, bo byłam na małym dość deficycie, a jednak nawet tutaj to, to wszystko się fajnie, fajnie połączyło, więc jestem mile, mile zaskoczona przede wszystkim. No jeszcze jest niedziela. Pokażę Wam oczywiście dzisiejszy dzień. Taki już luźniejszy. Wstaliśmy koło ósmej. Film na YouTubie się dodał, więc pamiętajcie, że będę publikować, a przynajmniej będę się starać publikować co tydzień w niedzielę o ósmej rano, tak żeby idealnie było do śniadanka albo do kawki, bo my właśnie robimy kawę.
Tylko na te dwie czarne w ogóle dwie ostatnie. A ta na wystawie nie można jej było do czy coś, nie?
Właśnie przygotowaliśmy sobie kolację, czyli to curry z kurczakiem, ryżem i ciecierzycą, co widzieliście wczoraj. Włączyliśmy sobie też nowy serial, tym razem padło na Ogrodnika na Netflixie. Dam znać co i jak. Ale właściwie, no, niedziela dobiega już końca. Ponownie była bardzo aktywna, mieliśmy tutaj trening bar, pochodziłam trochę na bieżni i byliśmy wieczorkiem na rowerze. Był to ogólnie bardzo udany tydzień, bardzo aktywny. Cieszę się, że wróciłam do swoich nawyków, a także, że zdrowo jadłam i po prostu lepiej się czuję po tym tygodniu. Mam nadzieję, że w przyszłym również będzie tak samo cudownie. Jeżeli chcecie więcej takich właśnie tygodniowych fit vlogów, no to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że taki format Wam się spodoba, bo mnie bardzo. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zerknijcie do opisu tego odcinka, żeby wpaść na inne moje media społecznościowe. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu za tydzień, w niedzielę. Widzimy się o ósmej, idealnie do śniadania albo do porannej kawy. Pa, pa!